No i to było trawa i tak to tutaj nie zrobione.
A tu nie ma jakiegoś szału dużego.
Nie no, ale wszystkie tam były te trawasy tak zrobione, a wszyscy jeżdżą na, na od, od dołu wjeżdżają.
Aha.
Cała, cała. Cała zabawa się poszła jebać. No widzisz. Masz tak.
Tak.
Wszystkie są wyznaczone i tam tak samo, bo tam tu skarpie z drugiej strony też, też właśnie tak szły wszystkie po tym zboczu.
Aha.
A wszyscy na